Za mną, a dokładniej stoję na niej, plantacja zimującego grochu. Plantacja, która jest od deski do deski prowadzona według moich założeń. To jest plantacja testowa, dlatego że uważam, że groch zimujący będzie bił rekordy popularności w Polsce. Ta plantacja, zanim została założona, pole zostało zmapowane przy użyciu Hektar Sensor, żeby było pewne, że starczy nam pH. Następnie ułożone nawożenie według moich zasad przy użyciu asystenta, który dla Was napisałem, i cała reszta zrobiona jak należy. Po to, żeby te straty były możliwie najmniejsze przez zimę. Wiemy doskonale, że rok dla grochu zimującego jest trudny. I teraz czemu o tym mówię? Bo każdego z Was, drodzy rolnicy, którzy macie groch zimujący i szukacie zaleceń, ale bez sprzedaży, odżywek, środków i tak dalej, każdego z Was zapraszam do siebie na hektar wiedzy. Dlaczego? Bo tu znajdziecie wiedzę, porady, wskazówki. Tu będziecie mogli wklejać pytania ze zdjęciami, co konkretnie, jak konkretnie, bo to, co teraz robimy przez najbliższy miesiąc, będzie miało wpływ na to, co zbierzemy, co będzie w zbiorniku w okresie zbiorów. Więc kochani, każdego z Was przypomnę, zapraszam. Najprościej to jest pobranie aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy, założenie konta, aktywowanie i od tego momentu macie możliwość zadawania mi takiej ilości pytań ze zdjęciami lub bez, ze zdjęciami oczywiście lepiej, a ja Wam będę, kochani, doradzał. Tyle ode mnie i widzimy się na Hektar Wiedzy.